Technologia budowlana kanadyjskich domów. Budynki mieszkalne ramowe zbudowane przy użyciu kanadyjskiej technologii przyszły do U200B U200B nas w XXI wieku. Oni są z własnymi rękami pierwsze zadanie, które powstaje od właściciela po zakupie strony do budowy. Kontener blokowy zrób to sam przez czas budowy lub po prostu tymczasowe miejsce zamieszkania w kraju dość często. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Od dawna temu zręczni mistrzowie starali się wyposażyć miejsce pracy tak wygodne, jak to możliwe i, jeśli są wyrażani w nowoczesnym języku, ergonomicznie, co uznano za gwarancję nie tylko szybkiej i skutecznej pracy, ale także bezpieczeństwa. W związku z tym pomieszczenia przeznaczone do naprawy i ręcznej produkcji były wypełnione wszelkiego rodzaju stołami, stojakami i pudełkami, którego oryginalny materiał do produkcji był drzewo. Z czasem tańszy metal stopniowo zastępował drzewo na arenie budowlanej i zaczął być wykorzystywany do produkcji maszyn metalowych, mebli i różnych sprzętu pomocniczego, szczególnie istotnego w warsztatach budowlanych, ponieważ towary oferowane przez sklepy często nie odpowiadają wskazanym cechom, a czasem stoją na równi ze sprzętem przemysłowym. W naszym artykule podzielimy się prostymi wskazówkami i powiemy, jak zrobić drewniane stole warsztatowe z własnymi rękami. Główny cel i typowe cechy stołu roboczego niezależnie od funkcji projektowych. Stół roboczy z konieczności charakteryzuje się masywnymi wymiarami i stabilnością oraz zaprojektowany do struktur i produktów przetwarzania o szerokiej gamie wymiarów. Podczas konstruowania stolarki stolarskiej ważne jest, aby pamiętać, że wymiary przetworzonych produktów zależą bezpośrednio od wymiarów stołu roboczego, podczas gdy przetwarzanie produktów zarówno ręcznie, jak i stosowanie elektrycznych narzędzi wiertarki i elektrycznego rchuban. Typowy układ standardowego układu stolarskim składa się z następujących elementów: powierzchnia robocza, do której stosuje się masywna deska, której grubość wynosi co najmniej 60 mm. W celu produkcji pokrywki eksperci radzą dać preferencję drewna litego, takiego jak dąb lub buk, przy użyciu którego nie jest konieczne okresową zmianę powierzchni roboczej stolarza warsztatowego, ze względu na wysoką odporność na zużycie materiału. Wady zaprojektowane w celu konsolidacji przetworzonych części. Są one instalowane na przedniej powierzchni pokrywki. Ogromne warsztowanie warunkuje instalacja kilku wad osobno przeznaczonych do przymocowania małych i dużych części. Duże wady wykonane są z drewna, podczas gdy wybierając wadę o małych wymiarach, lepiej jest dać preferencję strukturom metalowym. Obsługi linii mają na celu zwiększenie stabilności całego projektu, które są połączone paskami podłużnymi. Do ich produkcji wskazane jest użycie miękkiego drewna, linden lub sosny. W przestrzeni pod pracownikami, Na podporach możesz instalować szuflady zaprojektowane pod kątem narzędzi i innych działających akcesoriów. Warsztaty stolarskie, rodzaje konstruktywnej wydajności. Podczas opracowywania projektu Workbench ważne jest, aby wziąć pod uwagę jego funkcje projektowe, niezależnie od tego, czy zostanie on zainstalowany w warsztacie, czy będzie reprezentowany przez strukturę mobilną. Jeśli wolisz strukturę mobilną, optymalne rozwiązanie ułatwi ją z powodu zastosowanego materiału, który powinien być mniej gruby. Mobile Workbench można również modyfikować za pomocą składanego blatu, a także składanych nóg. W związku z wymienionymi funkcjami istnieją trzy rodzaje warsztatów. Mobilny stół roboczy zaprojektowany do drobnych prac naprawczych i manipulacji z stolarką, stacjonarny stado robocze używane do przetwarzania masywnych drewnianych pustych pustek i ciężkich desek. Jest łatwy do produkcji, ale jest powiązany z jednym miejscem. Warsztaty demontażowe lub transformatorowe są wygodne dla jego składanego projektu, co ułatwia proces wymiany poszczególnych części, a także zwiększa mobilność całej konstrukcji. Możesz dowiedzieć się, jak wykonać wymyślony trening w wyspecjalizowanych instrukcjach. Stolarka lub ślusarz, różnice oprócz klasyfikacji przedstawionej powyżej, warsztaty różnią się w swoim celu. Rozróżnij stolarki od stolarki. Ponieważ tworzenie warstwy roboczej jest obarczone wieloma trudnościami, w tym przewodniku powiemy, jak zrobić warsztat stolarski z własnymi rękami. Wymiary i lokalizacja stołu roboczego. W trakcie tworzenia stołu roboczego ważne jest prawidłowe wybranie jego lokalizacji. Powinno to być w bezpośrednim sąsiedztwie naturalnych źródeł światła, jeśli istnieje. Lokalne źródła światła również nie będą zbędne. Nie możemy zapominać o gniazdach elektrycznych, które powinny być również bliskie stole warunku. Wszystkie przewody znajdujące się w obszarze roboczym są najlepiej zamknięte w falistej rurze lub pudełku. Przed przystąpieniem do budowy stołu roboczego eksperci zalecają określenie jego ostatecznej wysokości. Aby to zrobić, opuść ręce w dół, po czym dłonie są umieszczane równolegle do podłogi. Odległość między podłogą a dłoniami jest najwyższa wysokość pulpitu, najwygodniej dla Ciebie. Ponieważ domowe stado warsztatowe są często zaprojektowane do jednego miejsca pracy, długość tabeli wynosi 1,5 m, a szerokość wynosi 0,8 m. Jak zrobić miejsce pracy wideo? Jak zrobić strzał w garażu?
Wybór materiałów. Wybór materiału do produkcji stołu roboczego jest ważnym etapem wszystkich prac, który określa końcową siłę i stabilność budowanej konstrukcji. Przed treningiem stolarki porozmawiajmy o racjonalnym wyborze materiałów niezbędnych do jego produkcji. Według ekspertów, w celu budowy stołu warunkowego optymalny materiał będzie ścisłą wiązką odpowiednią do produkcji ramy i nóg. Idealne wymiary ścisłego drewna, dla nóg 100 x 70 mm, dla skoczków 100 x 50 mm. W przypadku blatów lepiej jest wybrać płyty o grubości 5 cm lub całe płótno, takie jak stare drewniane drzwi lub płyta wiórową charakteryzująca się laminowaną powierzchnią. Ważne jest, aby wiedzieć, że preferencje lepiej nadaje się do drewna litego, takiego jak dąb, klon i buk. Jak stworzyć stół do stołu? Sekwencjonowanie. Produkcja stołu roboczego obejmuje kilka etapów, z których podstawowymi jest montaż podstawy, instalacja blatów, instalacja sprzętu na stole warsztatowym. Montaż podstawy. Podstawą, jako konstruktywny element stołu roboczego, jest drewniana rama, której przymocowanie jest przeprowadzane w taki sposób, że projekt spełnia wszystkie wymagania sztywności i stabilności. Dla tych celów, między nogami stołu warstwy, konieczne jest zapewnienie instalacji zwarcia w poziomie, a na środku, na całej konstrukcji. Ważne jest ustanowienie cara. Zarówno skoczki, jak i król są przymocowane w odległości 40 do 50 cm od podłogi. Następnie mogą być używane nie tylko do wzmocnienia projektu, ale także do instalacji półek i pudełek do improwizowanych narzędzi. Podczas konstruowania podstawy pręty są naprawiane poprzez podłączenie spike pas, a w miejscach, w których nie jest to możliwe, używają śrub samozapijających się. Według rysunku lepiej jest najpierw przygotować rowki i kolce, a dopiero wtedy przyklejają połączenie prętów klejem stolarskim. Jeśli zbudujesz stacjonarny strzał warsztatowy, do ściany można przymocować jedną lub więcej części ramy, co przyczyni się do jeszcze większego wzmocnienia ostatecznego projektu. Blaty produkcyjne i jego instalacja. Myśląc o etapach produkcji blatu, nie możemy zapominać, że powinien być nieco większy niż baza. Masywna tarcza o wcześniej wskazanych rozmiarach jest wykonana z wcześniej przygotowanych grubych płyt, z których elementy są używane. Długie paznokcie, napędzane od wewnątrz płyt. Zastosowane tablice są wstępnie pijane, aby wyeliminować śmieci wchodzące w istniejące pęknięcia. W przypadku instalacji blatu wykorzystanie materiałów jest wykluczone do produkcji, z której zastosowano prasowane układy, ponieważ nie spełniają one wymagań dotyczących jego stabilności. Dla blatu przybija się kilka poprzecznych prętów, dla których konieczne jest dostarczanie rowków u podstawy. Za pomocą śrub samodzielnych, szyny zorientowane w poziomie są przymocowane do tego skoczka, które są potrzebne do szybowania szuflad. Blat jest przymocowany do podstawy na śrubach. Aby to zrobić, w górnej części słupków podstawowych, za pomocą dłuta, wgłębia się, a na blatach otwory są wiercone pod śrubami, których głowy są zagłębione w pokrywce za pomocą wiercenia w blat odpowiadającej średnicy. Aby uniknąć urazów z chichotów w procesie kolejnej pracy, blat jest polerowany kilka razy i pokryty oliwa. Instalacja sprzętu wady jest podłączone do zainstalowanego blatu, którego instalacja powinna być zapewniona na wgłębienia na końcu blatu. W miejscu instalacji sklejka jest przymocowana do dna blatu. Podczas instalowania wady są one najpierw nakładane, oznaczają miejsce swoich elementów mocujących, a następnie naprawiają za pomocą nakrętek i śrub. Pamiętaj, że wadą nie powinno być zlokalizowane z krawędzi, co przyczynia się do przemieszczenia grawitacji podczas pracy. Oprócz Vice of Classic Equipment for Workbench znajdują się drewniane zaciski, stacjonarne wiertło o dużej mocy, oddzielne odmiany sprzętu do obracania, element frezowania. W warunkach domku przydatne będzie również zainstalowanie szlifierki i okulnika. Podczas instalowania sprzętu na stole roboczym ważne jest, aby przemyśleć wszystkie szczegóły wygody i bezpieczeństwa, a także sprawdzić siłę wszystkich elementów złącznych. Jeśli sprzęt działa z sieci elektrycznej, ważne jest prawidłowe obliczenie mocy jednoczesnego połączonego sprzętu, a także poprawnie przeprowadzić samo połączenie. Jak zaprojektować i tworzyć uniwersalne stole warsztatowe. W tym artykule proces produkcji ślusarstwa nie jest szczegółowo rozważany, a nie wyjaśniono również, jak wykonać trening żelaza. Ze względu na złożoność tego procesu, uważamy, że konieczne jest rozważenie opcji przewidującej przewidywanie dla probiet dla połączenia robotników ślusarskich i stolarskiej, co jest szczególnie istotne w warunkach domów i działek wiejskich. W tym celu wykonano ten sam stado warsztatowe, jak podano w instrukcjach, ale nieznacznie zwiększa powierzchnię powierzchni roboczej. Czasami w tym celu może być konieczne wzmocnienie podstawy za pomocą dodatkowych elementów ramki. Po zainstalowaniu blatu, połowa jest pokryta arkuszem cienkiej stali nierdzewnej, która jest przymocowana śrubami. W wersji idealnej, nie tylko górna część blatu, ale także jego elementy końcowe. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, Nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy stron 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.